Gdy, Panie, tyle czasu dasz, mieszkanie w chmurach i w błękicie, a ja na głowie mnóstwo spraw i na to wszystko jedno życie. A skoro wszystko lepiej wiesz, bo patrzysz na nas z lotu ptaka, to powiedz, czemu tak już jest, że czasem tylko siąść i płakać. Ja się nie skarżę na swój los, potulna jestem jak baranek i tylko mam nadzieję, że, że chyba wiesz, co robisz, Panie. Ile mam grzechów, któż to wie, a do liczenia nie mam głowy. Wszystkie darujesz mi i tak. Nie jesteś przecież drobiazgowy. Lecz czemu mnie do raju bram? Prowadzisz drogą taką krętą i czemu wciąż doświadczasz tak, jak gdybyś chciał uczynić świętą. Nie chcę się skarżyć na swój los, nie proszę więcej niż dać możesz i ciągle mam nadzieję, że, że chyba wiesz, co robisz, Boże. To życie mija jak zły sen, jak taki farsa, komedia, dramat. A gdy się zbudzę, westchnę, cóż, to Wszystko było chyba zamiast, lecz póki co w zamęcie trwa. Liczę na palcach lata szare i tylko czasem przemknie myśl. Przecież nie jestem tu za karę. Dziś czuję się jak mrówka mgły. Czyś Bóg ratuje jej mrowisko? Czemu mi dałeś wiarę w cud? A potem odebrałeś wszystko. Ja się nie skarżę na swój los, choć wiem, jak będzie jutro rano. Tyle powiedzieć chciałam ci, zamiast pacierza na dobranoc.
Byłem sam, zupełnie sam, mimo wielu twarzy tłumu, mimo wrzasku barwnych plam, nie umiałem wyjść za muru. Biłem głową, nie umiałem wyjść ze swoich małych ram. Gdy upadłem, zrozumiałem, że jestem tam, bo idę sam.
I zupełnie nie wiedziałem, co mam robić, dokąd iść, po co tutaj się znalazłem i w ogóle jak mam żyć. Od tej pory nieustannie Pan i ja kroczymy razem, krok po kroku wciąż do celu, chociaż w drodze staje czasem. On bez słowa staje także, czeka aż powrócę znowu, a gdy wracam, jest nam dobrze i jest radość w sercach obu. I nie zgubię się już nigdy, nie powrócę w dawne dni, bo Chrystus jest wciąż ze mną, głosić Boga kazał mi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym naszym spotkaniu modlitewnym. I witam szczególnie tutaj, moi drodzy, jak widzicie, dzisiaj chcemy rozpocząć nasze spotkanie modlitewne od poświęcenia, od powitania w naszym gronie, w naszej wspólnocie właśnie wizerunku świętej Filomeny. Za chwilę poproszę księdza Zbigniewa, aby poświęcił ten obraz, aby ta święta była tutaj z nami obecna właśnie przez ten wizerunek. Witam bardzo serdecznie księdza Zbigniewa, który dzisiaj przybył do nas wraz z zespołem. Witam Was bardzo serdecznie. Witam wszystkich parafian, wszystkich gości, którzy są tutaj dzisiaj z nami, chcą się wspólnie z nami modlić przez wstawiennictwo świętej Filomeny. Myślę, że te słowa niech wystarczą, a teraz poprosimy.
Bądź pozdrowiony, gościu
W radosne progi nasze wejdź. My zapalimy zamiast lamp szczęśliwe ognie naszych serc. Bądź pozdrowiony gościu nasz, w radosne progi nasze wejdź. My zapalimy zamiast lamp szczęśliwe ognie naszych serc.
To bądź pozdrowiony gościu nasz jest oczywiście do świętej Filomeny. Ona tutaj gości, ona tu przyszła do was. Ona będzie wami się opiekować razem z Matką Najświętszą, Maryją Niepokalaną. Właśnie Maryja i ona, one idą razem we dwie. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław ten obraz, wizerunek świętej Filomeny. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali jej wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za pośrednictwem świętej Filomeny pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Filomeno, córko Maryi, Jezusowi oddałaś swe życie. Nieśmiertelna, wierna dziewico, uprzyj Boga, by dodał nam sił. Święta Filomeno, usłysz me prośby, z wiarą, ufnością dziś błagam Ciebie, zanieś do Boga moje Modlitwy, wspieraj, pomagaj w każdej potrzebie. Święta Filomeno, usłysz me prośby, z wiarą, ufnością dziś błagam Ciebie, zanieś do Boga moje modlitwy, wspieraj, pomagaj w każdej potrzebie.
Na twej głowie wianek z róż samych, w rękach strzały, u stóp kotwica. Twarz łagodnie patrzy dziś na mnie, Tyś jest moja orędowniczka.
Święta Filomeno, usłysz me prośby, z wiarą, ufnością dziś błagam Ciebie, zanieś do Boga moje modlitwy, wspieraj, pomagaj w każdej potrzebie. Święta Filomeno, usłysz me prośby, z wiarą, ufnością dziś błagam Ciebie, zanieś do Boga moje modlitwy, wspieraj, pomagaj w każdej potrzebie.
Gdy nadejdzie kres życia mego, proszę Ciebie o śmierć szczęśliwą. Prowadź, prowadź drogą do nieba, z czystym sercem i duszą czystą.
Święta Filomeno, usłysz me prośby, z wiarą, ufnością dziś błagam Ciebie, zanieś do Boga moje modlitwy, wspieraj, pomagaj w każdej potrzebie. Święta Filomeno, usłysz me prośby, z wiarą, ufnością dziś błagam Ciebie, zanieś do Boga moje modlitwy, wspieraj, pomagaj w każdej potrzebie.